Przede wszystkim. Mamy dzisiaj taką małą konfrontację pomiędzy zawodnikami Podkarpacia i Małopolski. Zobaczymy, jak to wszystko wypadnie. Są wszyscy czołowi zawodnicy w młodzikach, może nie wszyscy w juniorach, ale mam nadzieję, że przy okazji ci, którzy są, podreperują swoje dorobki punktowe. Ogólnie w imieniu organizatora tutaj bardzo serdecznie witam. Mam nadzieję, że tak jak do tej pory będziecie nas często odwiedzać, tak dzisiaj będziecie zadowoleni z zawodów, które Wam tutaj zorganizowaliśmy. O otwarcie turnieju poproszę prezesa Podkarpackiego Związku Badmintona, pana Darka Stańko.
Dzień dobry, witam wszystkich na kolejnym turnieju krajowym w Ropczycach. Witam młodzików, witam juniorów, witam przedstawicieli województwa podkarpackiego, małopolskiego, witam trenerów i serdecznie zapraszam do gier. Turniej krajowy uważam za otwarty.
Teraz jako